Nie każda wiadomość to prawda. Weryfikujemy to dla Ciebie. Szukamy sensu, tła, kontekstu, wydarzenia. Codziennie o 18:50. Żebyś mógł sam wybrać, sam zrozumieć, sam zdecydować.
Wieczorem w Polsacie o 19:55 Dwayne Johnson w megahicie Drapacz chmur. Lepiej nie patrzeć w dół. A o 22:05 Granice wytrzymałości. Powyżej 8000 metrów każda chwila to igranie ze śmiercią. Dzisiaj o 19:55 megahit Drapacz chmur, a o 22:05 Granice wytrzymałości.
Kategoria telekomunikacja. Rozpoczynam licytację i słucham Państwa.
Zieloni 1000.
Żółci 4500.
Niebiescy 8700.
Mistrzowie milion! Mistrzowie milion! I to chyba zamyka licytację. Plusz daje aż milion gigabajtów w ofercie na kartę. Teraz Plusz masz milion gigabajtów w ofercie na kartę.
Co nowego u Ludwików?
Moja nowa broń z formułą silną na maksa.
Kapsułki do zmywarek Ludwik Max Power Plus z systemem micelarnym antytłuszcz dogłębnie czyszczą przypalenia, nawet w niskich temperaturach.
Jest power, tato.
Ludwik Max Power Plus z formułą silną na maksa.
Opieka nad kotem to zobowiązanie na całe życie. A dzięki zaawansowanemu żywieniu Purina One możesz zauważyć widoczną różnicę już w ciągu 3 tygodni. Aby cieszyć się wspólnym życiem, podejmij 3-tygodniowe wyzwanie Purina One.
Jak się ekscytować, to Allegro Days. Tylko do niedzieli odkrywaj promocję Allegro Days do minus 40%. Jak tak, to Allegro.
Gdy jelita wysyłają Ci SOS, nie zagłuszaj ich. To może być sygnał, że potrzebują odżywienia. Ja swoim pacjentom polecam Debutir Forte. Zobacz.
Debutir Forte to innowacyjny maślan sodu, który uwalnia się na całej długości przewodu pokarmowego z przewagą w jelicie grubym, gdzie jest najbardziej potrzebny.
Debutir Forte to odżywienie i wsparcie jelit. Na długo.
Teraz dostępny także w wersji Max, aż 500 mg maślanu sodu w jednej kapsułce.
Rodacy znów rzucili się do loteriady. Nic dziwnego, na 70-lecie totalizatora 70 dni wygrywania. Zakochani czasu nie liczą, ale zegarek się przyda. Smartfon też. W końcu to czasy social mediów. Bony wakacyjne. Żeby nie było, że Polaka gdzieś nie było.
Niezły aparat. Gotówka. Lepiej mieć niż nie mieć. I 7 aut na podróże małe i duże. Dołącz do loteriady.
Śnieżka to pewny wybór. Bo remont się udał. Więc to oczywiste, że polecacie ją wszystkim. Śnieżka, podaj dalej.
By brzuszek twojego maluszka nie stawał na głowie, podawaj mu codziennie krople Dicoflor Baby. Probiotyk Dicoflor zawiera bezpieczne i najlepiej przebadane bakterie probiotyczne, które wspierają równowagę małych brzuszków. Dicoflor Baby i brzuch nie staje na głowie.
Marzy Ci się komfortowy hotel w najlepszej cenie, ale wciąż szukasz wyjątkowej okazji? Na Travelist.pl usuwamy ale i gwarantujemy najlepsze ceny hoteli. Travelist.pl. Hotel, o jakich marzysz, w cenach, o jakich marzysz.
Wyprzedaż trwa w Jysk. Fantastyczne oferty. Rabat do 50% na wybrane meble. Na przykład krzesło do jadalni za 270 zł. Rabat 50%. Jysk.
Scandinavian Sleeping and Living.
Wakacje. Co? Pojechałoby się?
Gdziekolwiek.
Po słońce.
W Velobanku możesz mieć pożyczkę gotówkową na co tylko chcesz.
RRSO 9,9%. Pierwsza rata nawet za 3 miesiące.
Velobank.
Wygodniej się nie da.
To była kolejna brudna robota. Musiał tylko pozbyć się dowodów, by na jego trop nie wpadł detektyw Morris. Każda chwila z audiobookiem od Storytel to twój czas na zbrodnię. Słuchaj 50% taniej.
Super ceny Aldi. O, w tym tygodniu herbata Lipton druga aż 70% taniej przy zakupie dwóch opakowań. I kawa Tchibo lub Duszo druga aż 60% taniej przy zakupie dwóch sztuk. No i polskie ogórki gruntowe aż 70% taniej. Takie ceny to ja lubię.
Moja kawa musi być gorąca, bo lubię grzać się kubkiem, dać tej chwili trochę czułości, robić A jaka jest twoja moja kawa?
Wszystko, czego możesz szukać w kawie, znajdziesz z Philips Latte Go. Świeżo zmielone ziarna, aksamitna pianka i aromat, któremu ciężko się oprzeć. Odkryj wszystkie swoje ulubione kawy na nowo. Philips Latte Go. Zawsze jest dobry moment na dobrą kawę. A teraz czasu masz więcej dzięki najszybszemu myciu.
Czy na wakacjach zapłacimy w Biedronkach inaczej niż w domu?
No niestety, od razu się czuje różnicę.
Takie ceny bardziej dla turystów.
Ja mam luz, ja mam do Lidla.
Sprawdziliśmy wakacyjne kurorty. Kupiliśmy 15 przykładowych produktów w 10 Lidlach i 10 Biedronkach. Ceny tych produktów w Biedronkach w kurortach były wyższe niż w innych badanych miastach. I to nawet o ponad 18 zł. A w każdym Lidlu ceny tych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl.pl/koszyk.
Kinder Bueno. Spraw, by chwila była bueno. Konkurs. Wygraj bilety na letnie festiwale i upominki od Kinder Bueno. Szczegóły na kinderbueno.pl.
Nowe? Nowy look na lato już w Rossmannie. Makijaż inspirowany włoskimi wakacjami. Ciao Bella. Kosmetyki polecane przez trychologów i tonery Only Bio. 16 nowych odcieni.
Boska. Z mojego Roska.
A może by tak ciacho?
Spróbuj Kinder Paradiso, puszystego biszkoptu przełożonego schłodzonym śmietankowym kremem. Kinder Paradiso, biszkoptowa przekąska prosto z lodówki.
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz.
Wielka wyprzedaż w Media Expert. Na przykład smartfon Samsung Galaxy A56 5G, ulepszony aparat 50 megapikseli, funkcje AI, ekran Super AMOLED, odświeżanie 120 Hz, pojemna bateria. Teraz z kodem rabatowym o wartości 400 zł. Taniej.